No, dzień dobry, trochę mnie tu nie było. Otóż ciągle śmigam. A to praca, a to domek, a to w sumie po pracy człowiek zmęczony, trochę też trzeba było zadbać o zdrowie moje i nie tylko. Także trochę mnie tu nie było, ale dzisiaj wam zdradzę sekret. Byłam na spotkaniu autorskim w bibliotece w Kawnicach. I oczywiście dziękuję za zaproszenie i zorganizowanie pani z biblioteki. I muszę wam zdradzić sekret. Pani chyba śledzi mojego bloga, albo ostatnio po spotkaniu w szkole w Kawnicach zapamiętała, że lubię serniczek. Ale jak to dalej pójdzie i każda szkoła, albo każdy, każda biblioteka, albo miejsce, w którym się pojawię, będzie pamiętało, że ja lubię serniczek, to wózek to chyba się nie zmieszczę. I będę musiała zmienić wózek, a to drugi interes. Także nie musicie mnie tak rozpieszczać, ale jest mi niezmiernie miło, że pamiętacie. Kawnice są mi niezmiernie bliskie, ponieważ tam mieszka moja siostra i mój brat z rodzinami, także dziękuję wam również, że byliście. Jest mi niezmiernie miło być waszą siostrą i fajnie was widzieć. No bo ja ostatnio to nie mam czasu do was wpadać, ale może się poprawię. Także jeszcze raz dziękuję. Pokażę wam zdjęcia cudownych laurek od młodzieży. I nawet dostałam rude jajko wielkanocne. Dokładnie tak. Dzieci zrobiły mi rude jajko wielkanocne. Także wszyscy pamiętają, że rudarządzi. Jeszcze raz dziękuję, było przemiło. Szczerze mówiąc, to miałam taką aktywną rehabilitację, bo tyle autografów się wypisałam, że dawno tyle nie pisałam. Także jeszcze raz dziękuję pani za zorganizowanie spotkania, a fotorelację wam wrzucę. Cześć, trzymajcie się! Mam nadzieję, że dzieci w Wielkopolsce korzystają z ferii.